Wprowadzenie. Moje własne odczucie czasu. Czas od zawsze był dla mnie czymś więcej niż tylko cyframi na zegarze czy datami w kalendarzu. Od dzieciństwa czułem, że czas potrafi się wyginać, rozciągać lub kurczyć. Zupełnie jakby istniały w nim jakieś niewidzialne pętle, ukryte przejścia, miejsca, gdzie linia się łamie i zaczyna biec inaczej. Zwyczajne chwile potrafiły trwać wieczność, a najważniejsze wydarzenia przemijały w ułamku sekundy, pozostawiając po sobie tylko wrażenie, że coś umknęło albo przeleciało przez palce. Już jako dziecko miałem poczucie, że czas nie jest czymś stałym i oczywistym. Były momenty, gdy potrafiłem godzinami wpatrywać się w światła przejeżdżających samochodów za oknem, czując, jak czas zwalnia, jakby chciał mi coś pokazać, coś ukrytego pomiędzy kolejnymi oddechami. Innym razem, podczas zabawy z rówieśnikami, zdarzało się, że nagle orientowałem się, że minęły całe godziny, choć wydawało mi się, że upłynęło zaledwie kilka minut. Czas był jak rzeka, która raz płynie powoli i leniwie, a raz przyspiesza, porywając mnie w nieznane. To uczucie dziwności czasu powracało wielokrotnie w późniejszych latach, zwłaszcza w momentach granicznych, gdy stałem na pograniczu ważnych decyzji, przed pierwszą miłością, po śmierci bliskiej osoby, podczas choroby syna czy w chwilach nagłego zagrożenia, czas nagle zmieniał reguły gry. W jednej chwili potrafił się zatrzymać, pozwalając mi na ułamek sekundy dostrzec rzeczy, których na co dzień nie widziałem. Innym razem przyspieszał tak, że ledwo mogłem nadążyć za wydarzeniami. To wtedy zacząłem podejrzewać, że czas nie jest linią prostą. Jest raczej jak spirala, która wije się wokół nas, czasem zatacza kręgi, a czasem pozwala nam wejść na wyższy poziom. Zjawiska te nasilały się zwłaszcza w snach. Tam czas był już zupełnie inną kategorią. W jednej nocy potrafiłem przeżyć kilka żyć, odwiedzić miejsca, które znałem tylko z dzieciństwa, po czym budzić się z poczuciem, że minęła wieczność. Bywało, że śniłem o sytuacjach, które dopiero miały się wydarzyć, lub miałem sny, które, choć absurdalne, zostawiały we mnie ślad na lata, jakby chciały mi przypomnieć o czymś zapomnianym. Często łapałem się na tym, że czas jest dla mnie bardziej uczuciem niż fizyczną rzeczywistością. W chwilach głębokiego skupienia, medytacji lub intensywnej pracy czas potrafił zniknąć, przestać istnieć. W momentach nudy czy oczekiwania każda sekunda stawała się wiecznością, a czasami pojawiała się jeszcze inna warstwa, przeczucie, że czas może wrócić, zapętlić się, dać mi drugą szansę, pozwolić zobaczyć coś z innej perspektywy.
Im bardziej zagłębiałem się w swoje przemyślenia, tym mocniej widziałem, że czas nie jest tylko fizyczną siłą, jest też kluczem do zrozumienia mojej duchowej podróży. Czas jest kodem, za którym kryje się coś więcej. Być może pamięć o innym świecie, być może ślady mojej duszy z poprzednich wcieleń, a może po prostu echo tęsknoty za czymś, co kiedyś utraciłem. Ten rozdział jest próbą zmierzenia się z tą zagadką, próbą zrozumienia, czym jest czas, skąd biorą się jego anomalie, jak wpływa na moją świadomość i wędrówkę duszy przez labirynt rzeczywistości. Mity, religie i archetypy o naturze czasu. Od zarania dziejów ludzie próbowali pojąć czas, nie tylko jako sekwencję dni, ale jako coś znacznie głębszego, co przenika każdą chwilę istnienia. W niemal każdej kulturze powstały mity i symbole opisujące czas nie jako prostą linię, ale jako koło, spiralę, powracający cykl, nieskończoną grę początków i końców. W mitologii hinduskiej czas to niekończące się kalpy, ogromne cykle tworzenia i zniszczenia, w których cały wszechświat powstaje i rozpada się, by znów odrodzić się na nowo. Jeden dzień Brahmy to dla człowieka miliardy lat. Wszystko podlega cyklom. Narodziny, śmierć, reinkarnacja. Czas jest tu jak gigantyczna spirala, w której wszystko się powtarza, lecz nigdy dokładnie tak samo. Buddyzm widzi czas jako samsarę, nieskończone koło narodzin i śmierci, z którego dusza próbuje się wydostać poprzez oświecenie. Dopiero wyjście poza czas, nirwana, oznacza koniec cierpienia i prawdziwą wolność. W starożytnej Grecji czas miał dwa imiona: Chronos, czas mierzony, zegarowy, i Kairos, czas właściwy, moment przełomu, brama do innego wymiaru. Greckie mity podkreślały, że czas codzienny to iluzja, a prawdziwe przełomy dzieją się wtedy, gdy dotykamy wieczności, chwili, w której wszystko się zmienia. W Biblii także znajdziemy czas cykliczny i symboliczny. Apokalipsa, księga o końcu czasów, jest jednocześnie opowieścią o powrocie do początku. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec. Każdy sabat, każde święto żydowskie jest rytualnym powrotem do początku, wejściem w czas święty, który płynie inaczej niż czas pracy, walki, przemijania. Aborygeński czas snu, Dreamtime, wcale nie jest przeszłością, lecz wiecznym teraz, gdzie wszystko współistnieje. Duchy przodków, stworzenie świata i życie codzienne to jeden krąg, w którym ścieżki rzeczywistości splatają się ponad czasem.
W chrześcijaństwie, hinduizmie, buddyzmie i wielu rdzennych tradycjach powtarza się motyw rytuału, święta inicjacji, które mają zawieszać zwykły bieg czasu i otwierać okno do innego wymiaru. Tak jakby istniały w roku punkty, kiedy spirala czasu dotyka własnego ogona, a zasłona pomiędzy światami staje się cieńsza. Świadomie lub nie, każdy z nas tęskni za tym czasem poza czasem, powrotem do początku, do miejsca, gdzie nic się nie kończy, a wszystko wciąż jest możliwe. To pragnienie powtarza się w świętach, snach, dziecięcych zabawach i w naszych najważniejszych wspomnieniach. Im głębiej wchodzę w te mity i archetypy, tym wyraźniej widzę, że czas nie jest prostą linią, jest ruchem, spiralą, wiecznym tańcem początku i końca, z którego każdy z nas ma przebłyski, choćby tylko na chwilę. Może właśnie te momenty poza czasem są prawdziwym kluczem do przebudzenia? Nowoczesna nauka kontra stare mity. Współczesna nauka przez długi czas traktowała czas jak absolutną rzekę, niezmienny strumień, płynący identycznie dla wszystkich i wszystkiego. Newtonowskie pojęcie czasu jako uniwersalnego zegara wszechświata panowało przez stulecia. Nikt nie śmiał wątpić, że każda sekunda jest identyczna, czy jesteś królem, czy robotnikiem, czy atomem. Przełom przyszedł dopiero z teorią względności Einsteina. Nagle okazało się, że czas jest elastyczny. Płynie inaczej dla kogoś, kto porusza się z ogromną prędkością i dla kogoś, kto znajduje się w silnym polu grawitacyjnym. Tam, gdzie myśleliśmy o linijce, pojawiła się spirala. Tam, gdzie widzieliśmy jeden rytm, pojawiły się nieskończone wariacje. Jeszcze więcej zamieszania wprowadziła fizyka kwantowa. Eksperymenty ze splątaniem kwantowym sugerują, że informacja może przenosić się poza klasycznym porządkiem przyczyna-skutek. Czasami wydaje się, że przyszłość wpływa na przeszłość, a obserwator sam uczestniczy w tworzeniu rzeczywistości. Dla wielu fizyków brzmi to już jak czysta metafizyka, ale matematyka i wyniki eksperymentów nie pozostawiają złudzeń. Czas nie jest tak jednoznaczny, jak chcielibyśmy wierzyć. Najnowsze badania z pogranicza psychologii i neurobiologii pokazują, że nawet nasz mózg nie zawsze rejestruje upływ czasu w sposób liniowy i spójny. W sytuacjach silnego stresu, na przykład wypadek samochodowy, niebezpieczny moment, wiele osób opisuje tak zwany efekt zwolnionego czasu. Czują, jakby sekundy rozciągały się do minut, widzą szczegóły, których normalnie by nie dostrzegli. To nie magia, lecz efekt tego, że mózg przestawia się na ekstremalne rejestrowanie bodźców, a pamięć z takiego wydarzenia jest tworzona w zwolnionym tempie.
Iluzje czasowe w laboratorium. Naukowcy potrafią wywołać u badanych poczucie, że bodźce świetlne i dźwiękowe pojawiły się w innej kolejności niż w rzeczywistości, jeśli tylko odpowiednio zmanipulują opóźnienia, na przykład słynny efekt iluzji dźwięku McGurka albo eksperymenty z, migają, z migającym światłem i kliknięciem, gdzie mózg sam ustala, co pojawiło się pierwsze. Medytacja i głębokie stany koncentracji także wpływają na percepcję czasu. Osoby, które długo medytują lub przeżywają głęboki flow, często opisują poczucie wiecznego teraz, jakby czas przestał istnieć, rozciągnął się lub zniknął. Z drugiej strony mamy ludzi, którzy doświadczyli śmierci klinicznej i opowiadają, że w ciągu kilku sekund przeżyli całe życie, zobaczyli miejsca, o których nie mogli pamiętać, rozmawiali z istotami, których nie ma na tym świecie. Psychologia próbuje to tłumaczyć pracą mózgu w stanie niedotlenienia, ale nawet najbardziej sceptyczni badacze przyznają, że doświadczenie czasu w takich momentach wykracza poza zwykłą fizjologię. Co ciekawe, wszystko to zaczyna zbliżać się do dawnych mitów i intuicji. Czas jako spirala, pętla, doświadczenie, które można naginać, przeskakiwać, czasem nawet wychodzić poza czas. Naukowiec i mistyk spotykają się w jednym punkcie. Obaj zaczynają mówić o czasie nie jako twardej osi, ale jako sieci, pajęczynie, kodzie, w którym wiele jest możliwe. Może więc nowoczesna nauka, zamiast zrywać z dawnymi mitami, powoli zaczyna odkrywać to, co starożytni wiedzieli intuicyjnie. Czas nie jest klatką, lecz przestrzenią do odkrywania, nie linią, lecz ruchem, w którym dusza może się zgubić albo odnaleźć, zależnie od tego, jak szeroko otworzy oczy. Czas w snach, deja vu i wspomnieniach. To właśnie w snach najłatwiej zobaczyć, jak bardzo czas może być względny i nieprzewidywalny. We śnie kilka sekund na jawie może zamienić się w całe lata przeżyć, wielowątkowe opowieści i powroty do chwil, które wydawały się dawno minione lub nigdy nie miały miejsca. Bywa, że w jednym śnie przechodzę przez całe etapy życia – dzieciństwo, dorosłość, starość i dopiero po przebudzeniu dociera do mnie, jak bardzo te czasowe podróże wymykają się logice. Czas we śnie zagina się, rozciąga, pętli, rzadko podlega regułom znanym z codziennego życia. Nie obowiązuje tu żadna miara ani kalendarz. Deja vu to jeszcze inny fenomen, który pokazuje, jak łatwo granice czasu mogą się rozmywać. W codziennym życiu pojawia się nagle, bez ostrzeżenia, jako przeczucie, że dana chwila już kiedyś miała miejsce.
To krótkie, intensywne uczucie, że przeżywam coś po raz drugi, jakby czas na chwilę się zagiął i dwie wersje tej samej historii na moment zetknęły się w jednym punkcie. Być może to właśnie w takich momentach dotykamy miejsc, gdzie nasza własna ścieżka nakłada się na inną, równoległą albo z innego wymiaru, a my dostajemy na sekundę wgląd w coś, co wymyka się codziennej percepcji. Także wspomnienia mogą działać jak mosty przez czas. Czasem jeden zapach, dźwięk lub obraz potrafi przenieść mnie błyskawicznie do przeszłości. To nie jest zwykłe przypomnienie sobie, ale intensywny powrót do emocji, obrazów, często nawet szczegółów, których nie pamiętałem przez lata. To tak, jakby czas zataczał krąg i pozwalał mi na nowo wejść w daną chwilę, nie jako obserwator, ale jako uczestnik. Dla mnie te wszystkie doświadczenia, senne podróże przez epoki, deja vu i żywe wspomnienia są dowodem, że czas wcale nie musi być prostą linią. Czasem zachowuje się jak spirala, innym razem jak mozaika, w której różne kawałki mogą się nakładać, przenikać i łączyć ze sobą w nieoczekiwany sposób. To właśnie dzięki tym przebłyskom widzimy, że istnieje coś więcej niż tylko zegar i kalendarz. Być może to dusza przypomina sobie fragmenty swojej wielkiej wędrówki, rozsianej po różnych czasoprzestrzeniach symulacji. Czas spiralny a rozwój duszy. Im dłużej rozmyślam nad własnymi doświadczeniami, mitami i odkryciami nauki, tym mocniej widzę, że czas nie jest prostą linią, lecz przypomina spiralę. To obraz, który pojawia się w niezliczonych tradycjach. Niekończąca się podróż, gdzie powracamy do tych samych punktów, ale na innym poziomie, bogatsi o nowe doświadczenia, inną perspektywę, większą świadomość. W mitologii hinduskiej ten motyw wyraża się w cyklach reinkarnacji. Dusza przechodzi przez kolejne życia, za każdym razem mając szansę przepracować to, co było niedokończone. Buddyjskie koło samsary symbolizuje nie tylko powtarzające się narodziny i śmierci, ale również to, że pewne lekcje wracają, dopóki nie zostaną zrozumiane. W tradycji judeo-chrześcijańskiej jest motyw powrotu do raju, próby odnalezienia utraconej jedności, która może się dokonać tylko wtedy, gdy człowiek przejdzie całą drogę od zapomnienia do przebudzenia. Widzę też spiralę w moich własnych relacjach i życiowych wyzwaniach. Zdarza się, że spotykam na swojej drodze ludzi, którzy wydają się znani od zawsze, jakbyśmy już kiedyś przerabiali podobny scenariusz. Czasem mam wrażenie, że powracają do mnie te same lekcje. Temat odpowiedzialności, zaufania, odpuszczania. Tylko za każdym razem w innym kontekście, na innym poziomie dojrzałości. To nie są zwykłe powtórki, lecz nowe obroty spirali. Okazja do tego, by przejść przez tę samą lekcję, ale tym razem z większą świadomością.
W snach również powraca motyw spirali. Miejsca, które odwiedzam wielokrotnie, sytuacje, które odgrywam w różnych wariantach, symbole powrotu do punktu wyjścia, ale już jako ktoś inny. Zdarza się, że rozpoznaję te same osoby w nowych rolach, jakbyśmy razem uczestniczyli w cyklicznym spektaklu, którego scenariusz jest zapisany gdzieś poza zwykłym czasem. Czas spiralny daje mi poczucie, że życie ma sens nawet wtedy, gdy błądzę. Pozwala mi spojrzeć na swoje błędy nie jak na stracony czas, ale jako na część większego procesu, powrotu do źródła, do siebie, do prawdy o tym, kim jestem naprawdę. Każda powtarzająca się sytuacja to nie kara, lecz szansa na zrozumienie, uzdrowienie, zamknięcie starego cyklu i wejście na wyższy poziom świadomości. Wierzę, że właśnie tak rozwija się dusza. Nie przez liniowy marsz od punktu A do punktu B, ale przez spiralne powroty, korekty, odkrycia i powtórne spotkania. To daje mi nadzieję, że nawet jeśli czegoś nie uda się załatwić w tym wcieleniu, spirala i tak wróci, a ja dostanę kolejną szansę, by wejść głębiej w tajemnicę czasu i swojego własnego istnienia. Próby wyjścia poza czas. Od zarania dziejów człowiek próbował wyrwać się z klatki czasu. Wszystkie tradycje duchowe, mistyczne i ezoteryczne opisują doświadczenia, w których czas przestaje mieć znaczenie, a świadomość rozlewa się poza ramy przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. To właśnie te momenty, krótkie, intensywne, czasem trudne do uchwycenia, pozwalają choć na chwilę poczuć, jak wygląda rzeczywistość poza liniową narracją codziennego życia. Najczęściej o takich doświadczeniach opowiadają mistycy, mnisi, szamani, ludzie na granicy śmierci. W ich relacjach powraca motyw wiecznego teraz, uczucia, że cała przeszłość, teraźniejszość i przyszłość istnieją jednocześnie, a dusza zanurza się w bezczasowej przestrzeni, gdzie znikają lęki i podziały. Podczas głębokiej medytacji czas może całkiem zniknąć. Mnisi buddyjscy, jogini czy chrześcijańscy pustelnicy opisują stany, w których nie są w stanie powiedzieć, ile trwał ich trans. Sekundy zamieniają się w godziny, a godziny w moment. Zjawisko to pojawia się też w naukowych badaniach, na przykład w doświadczeniach bliskich śmierci. Osoby, które przeszły przez takie przeżycie, często mówią o przeglądzie życia, który trwał kilka sekund, ale był tak bogaty, jakby obejmował całe dziesięciolecia.
Wielu wspomina o uczuciu, że widzieli wszystko naraz, doświadczali spotkania z bliskimi z przeszłości i przyszłości jednocześnie, albo mieli wgląd w różne wersje swojego życia. Szamanizm zna praktyki wychodzenia poza czas, poprzez rytualny trans, podróże na tamten świat, czy kontakt z duchami przodków, które istnieją poza naszym rozumieniem czasu. W kulturach rdzennych są rytuały inicjacyjne, w których młody człowiek doświadcza śmierci starego ja i narodzin w nowym czasie, poza zwykłym biegiem dni. Także w zwyczajnym życiu bywa, że doświadczamy wyjścia poza czas. To może być moment głębokiego zakochania, porodu dziecka, twórczego uniesienia, kiedy zatracasz się w pracy i nie istnieje nic poza teraz. W takich chwilach czujesz, że czas pękł, a ty jesteś częścią czegoś nieskończonego. Czasem wystarczy długi spacer w naturze, kontemplacja gwiazd, samotność na granicy dnia i nocy, by poczuć, że przez szczelinę w symulacji przebija się światło czasu prawdziwego. W mistycznych tradycjach czas jest narzędziem symulacji, czymś, co pozwala duszy zbierać doświadczenia, ale nie jest jej ostatecznym domem. Przebudzenie to moment, w którym na nowo rozpoznajemy iluzję czasu i uczymy się przekraczać jego granice, choćby tylko na chwilę, w sennym przebłysku, w medytacji, w głębokiej modlitwie. Być może wyjście poza czas nie polega na ucieczce z rzeczywistości, ale na odnalezieniu w sobie miejsca, gdzie czas przestaje rządzić naszym życiem. Może właśnie wtedy dusza przypomina sobie, że gra, w którą przyszła tu zagrać, ma o wiele więcej poziomów niż podpowiada zwykła logika. Każdy taki moment to jak wyłom w ścianie symulacji, zaproszenie, by zobaczyć świat oczami duszy, nie ciała. Podsumowanie rozdziału. Czas, spirala, iluzja, kod dla duszy. Po tej podróży przez mity, naukę i osobiste doświadczenia widzę wyraźniej niż kiedykolwiek. Czas nie jest tylko mechanizmem odmierzania dni, nie jest ani karą, ani prostą linią prowadzącą od narodzin do śmierci. Czas jest spiralą, tańcem między powtórzeniem a odkryciem, kodem, który testuje naszą duszę na kolejnych poziomach istnienia. Wszystkie opowieści, od hinduskich kalp, przez buddyjską samsarę, po apokaliptyczne wizje powrotu do początku, pokazują, że cykliczność jest wpisana w samo jądro rzeczywistości. Naukowcy, którzy dziś badają względność czasu, a także ludzie, którzy wychodzą poza czas w głębokiej medytacji, potwierdzają intuicję naszych przodków. Czas jest czymś, co można naginać, przeżywać na nowo, zginać wokół własnych doświadczeń. Sny, deja vu, żywe wspomnienia i doświadczenia mistyczne są dla mnie dowodami, że czas jest elastyczny, wielowymiarowy, a przede wszystkim nie jest naszym wrogiem.
Zamiast patrzeć na niego jak na sędziego, coraz częściej widzę go jako sprzymierzeńca duszy, przewodnika, który prowadzi przez kolejne powroty, szanse i lekcje. Najważniejsze pytania wciąż pozostają bez jednoznacznej odpowiedzi. Czy dusza faktycznie istnieje poza czasem? Czy jesteśmy tylko graczami w symulacji, których pamięć o prawdziwym teraz wycieka przez sny i intuicję? Czy można naprawdę przekroczyć czas i spojrzeć na życie z innego wymiaru? Dziś nie potrzebuję już absolutnych odpowiedzi. Wystarcza mi poczucie, że spirala czasu nie jest więzieniem, ale zaproszeniem do wiecznej gry, do powtarzania, poprawiania, rozwijania siebie. Największą wolnością jest świadomość, że nie jestem skazany na jeden bieg wydarzeń. Mogę wracać, zmieniać, odkrywać sens na nowo. I może właśnie w tym tkwi najgłębszy sens czasu, żeby dusza mogła się przebudzić, zrozumieć siebie i odnaleźć własną drogę ku wolności.